Komorniki, ładna okolica, kto do nas przyjedzie, każdy się zachwyca. Kto do nas przyjedzie, każdy się zachwyca.
Podziękowanie składamy naszej sołtys na szóstkę, bo bardzo ją
kochamy. Rzeka Czarna płynie, żyjemy tu zgodnie, jak w wielkiej rodzinie.
Nazywam się Monika Wyrwał. Od urodzenia pochodzę z miejscowości Komorniki. Tutaj się wychowaliśmy, tutaj chodziliśmy do szkoły. Stąd mam też męża, patriotycznie, mama dwóch córek. Pracuję w Urzędzie Gminy w Kluczewsku, sołtysem jestem od 5 lat. Przy okazji też stowarzyszenie, w którym działam też od 5 lat, jestem założycielem tego stowarzyszenia i drugie stowarzyszenie gminne, w którym też działamy od lat 4. Na początku skupiliśmy się na świetlicy. Stwierdziliśmy, że ten budynek nie może zostać pusty, nie może się tutaj nic tutaj nie dziać. Zaczęliśmy od dołu, od zaplecza sanitarnego, najpierw łazienki, potem zaplecze, kuchnia. Najpierw był projekt z lokalnej grupy działania, potem inicjatywy lokalne, jedna, druga, potem fundusze sołeckie, już teraz trzeci fundusz realizujemy. Przy okazji tego też tej świetlicy realizowaliśmy projekt w ramach działania 9.5, z którego doposażona była kuchnia. Dzięki temu projektowi 20 pań z naszej miejscowości brało udział w warsztatach kulinarnych, z pierwszej pomocy przedmedycznej, i był też wyjazd edukacyjny, trzydniowy do Kudowy Zdrój. To był taki bodziec zapalny. Ten projekt był pierwszy i od tego wszystko się zaczęło. Potem jednak osoby stwierdziły, że warto, że faktycznie widać jakieś efekty tej pracy i że może to nie tylko jest praca, to nie tylko poświęcanie czasu dla świetlicy czy dla budynku, ale też coś dla siebie, że można jednak dla siebie też coś osiągnąć poprzez pracę społeczną.
Bardzo, bardzo jest społecznik wielki, miła dziewczyna, dba o wszystko, niczego się nie boi, tak jak powiedziałam, że i z wójtem sprawę załatwi, i ze starostą, i z każdym. <laughs> Także bardzo ją lubimy, jest miła dziewczyna i taka zorganizowana, potrafi do ludzi przemówić i wszystkich zjednoczyć do pracy, wszyscy chętnie przychodzą.
Cały czas ten budynek, musimy go ocieplić, musimy zmienić mu dach. Obok tutaj kupiliśmy działkę 10-arową, trzeba ją zagospodarować. Planów na tą działkę jest bardzo dużo. Jak ją zagospodarować? Myślimy o boisku do piłki siatkowej, myślimy o altanie, w której będziemy mogli się spotykać.
Mamy też 6 hektarów wspólnoty wiejskiej, która w tym momencie jest nieużytkiem, a też chcielibyśmy ją fajnie wykorzystać.
Sołtys jest tą osobą, do której można pójść z problemem, pewnie różnymi problemami, nie tylko tymi administracyjnymi, ale bardzo często jest to taka władza pierwszego kontaktu. Jak ktoś nie wie, jak poradzić sobie z jakąś sprawą, to idzie do sołtysa, pyta. Pomyśleliśmy, że warto dostrzec tę miejscowość, Komorniki i wspaniałą panią sołtys, która już odebrała trofeum sołtysa roku. Tradycyjnie wręczamy to wyróżnienie podczas uroczystego zjazdu sołtysów w Wąchocku. Sam fakt, że dzisiaj prawie cała wieś stawiła się właśnie na tym spotkaniu. Są liderzy, są władze gminy, jest miejscowy proboszcz, sołtysi okolicznych miejscowości, pokazuje, że to jest społeczność bardzo zintegrowana. Myślę, nam takiego zaufania, wspólnoty potrzeba na co dzień i Komorniki są dobrym przykładem.
Bez mieszkańców to by się nie udało. Nie byłoby tytułu sołtysa roku, nie byłoby dzisiejszego spotkania, nie byłoby bonusu, nic. Gdyby nie to, że ci mieszkańcy naprawdę chcą tu przychodzić i chcą pomagać. Także to nie jest moja praca, to jest tylko powiedzmy, moja taka podpowiedź, jak możemy coś zrobić, jak możemy zmienić te komorniki, co możemy z nich, co możemy skorzystać, pokazując te komorniki w województwie.
Ten mikrofon, dobra? Jak będzie mówił. Jakby nie brał, żeby było ładnie słychać.